Jesteśmy na polu pana Kazimierza Baczyńskiego. Pan Kazimierz zajmuje się uprawą ziemniaka.
Znaczy jesteśmy w tej chwili na działce, która ma trzynaście hektarów. To jest ziemniak chipsowy. W tym roku są bardzo trudne warunki do kopania. Dzisiaj mamy już piętnasty listopad. No dobrze, że ta pogoda dla nas jest w miarę łaskawa. Dajemy sobie radę kopać. Choć pole podzieliliśmy na dwie części, można powiedzieć. Tam na górce dajemy radę kopać, żeśmy odcięli. Dół jest bardzo mokry. Nie wiem, czy w ogóle tam wykopiemy. Kopiemy teraz kombajnem samojezdnym Grimme S F sto pięćdziesiąt sześćdziesiąt i dlatego dajemy sobie nim radę. Koledzy, którzy mają kombajny ciągane, mają problemy. Tutaj jest napęd na cztery koła, silnik jest około trzysta koni i daje sobie radę.
Grząsko na tym polu jest.
Bardzo, bardzo jest. Jest, jak co im to jest grzęsko, błoto, dlatego wycinamy tam, które daje radę, żeby był ziemniak dobry. Tam, gdzie jest błoto takie, to po prostu zostawiamy na tą chwilę.
Co to za odmiany ziemniaków są?
To są ziemiany, ziemia, odmiany ziemniaka chipsowego. Tu jesteśmy na odmianie Hermes. To jest dobry. To boimy się teraz ze względu na tą pogodę, jakie mogą być cukry.
Panie Kazimierzu, dlaczego zdecydował się pan na kupno tego kombajnu?
Zdecydowałem się dlatego, że widziałem ten kombajn w pracy. Mi się podobał dlatego pod tym względem, że nie muszę mieć dodatkowego ciągnika, tylko ten kombajn samojezdny to wiadomo, że, że ma silnik i sam daje rady. Ma napęd na cztery koła. Wszystkie koła są ciągnące. Ja mogę na miejscu zawrócić, zakręcić i, i daję sobie w ciężkich warunkach bardzo dobrze.
Jakie są koszty użytkowania tego kombajnu w pańskim przypadku?
Znaczy to, wie pan, części niemieckie, jakby to jest Grimme, są bardzo drogie, nie? Ale one są, są dobre. To jest takie pojęcie względne, powiedzieć koszty. W tym roku poszedłem, koszty poniosłem duże, bo wymieniałem, no, trzy taśmy wymieniłem na szerszą podziałkę i dlatego też to robi pracę.